Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj poniedziałek, 5 września. Posłuchajcie dzisiaj fragmentu z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, słyszy się powszechnie o rozpuście między wami i to o takiej rozpuście, jaka się nie zdarza nawet wśród pogan. Mianowicie, że ktoś żyje z żoną swego ojca, a wy unieśliście się pychą, zamiast z ubolewaniem żądać, by usunięto spośród was tego, który się dopuścił wspomnianego czynu. Ja zaś nieobecny wprawdzie ciałem, ale obecny duchem, już potępiłem, tak jakbym był wśród was, sprawcą owego przestępstwa. Przeto wy, zebrawszy się razem w imię Pana naszego Jezusa Chrystusa, w łączności z duchem moim i z mocą Pana naszego Jezusa, wydajcie takiego szatanowi na zatracenie ciała, lecz ku ratunkowi jego ducha w dzień Pana Jezusa. Wcale nie macie się czym chlubić. Czyż nie wiecie, że odrobina kwasu całe ciasto zakwasza? Wyrzućcie więc stary kwas, abyście się stali nowym ciastem, jako że przaśni jesteście. Chrystus bowiem został złożony w ofierze jako nasza Pascha. Tak przeto odprawiajmy święto nasze nie przy użyciu starego kwasu, kwasu złości i przewrotności, lecz przaśnego chleba czystości i prawdy. Święty Paweł dzisiaj mówi do nas o kwasie złości i przewrotności. Wymienia je jako przeszkody do prawdziwego świętowania Paschy. Nie wiem jak wy, ale ja mam takie wrażenie, że czasem grzech w moim życiu jest takim kwasem. Wprowadza takie zamieszanie do mojego życia, to życie wcale nie jest takie dobre. Co jest twoim kwasem? Co tobie przeszkadza w świętowaniu radości i Paschy Pana? Co tobie przeszkadza przejść z niewoli zła, grzechu do wyzwolenia, które płynie od Chrystusa? Pomyśl dzisiaj o tym. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.